Dobra, jesteśmy online. Może tym? Pa, czekaj, nie ta scena. No bo śpi. Obudź go. Nie wiem. Ty, bo mam złe audio. O, teraz działa.
Dobra, walę się z nim na pyrę. Dobra, obstaw.
Opa! No. Pa, Kamil śpi. To jest Kamil, jest uroczym szopem. Znalazłem go w śmietniku przy moim domu i stwierdziłem, że go przegarnę i zrobię z niego maskotkę mojego Twitcha. Możecie wchodzić z nim w różnorakie interakcje, to znaczy karmić, nawadniać i grać z nim 1v1 w papier, kamień, nożyce albo w kostki. Tylko że przez to, że żyjemy w Polsce, gdzie hazard jest nielegalny i zakazany, żeby z nim grać, trzeba mieć włączonego VPN-a. I to w sumie w skrócie tyle o Kamilu. Również jest jego krótki opis w moim kanale Twitch, a dokładniej w jego opisie. Nie chcę wstać. Ej, co jest? O dobra, żyję. Siema Twitchersi, siemano, siemano. O dobra, już robi wszystko.
Ja smakował.
Ja nie mam tu bota. O chyba, co się stało? Wow, wow! Dziękujemy za subskrypcję. Pa, nawet Kamil podziękował i dodał UW do tego. Dobra, sprawdźmy najnowszego Konop Newsa.
Oraz kto może być winowajcą kontroli. Dodatkowo Malika znowu totalnie odkleiło i dawno ludzie go tak nie krytykowali. Właściciel
Boże, no ja to widziałem. Mike Giga odkleił, wchodzi sobie na blat. Na tym, w maku, giga gówno imo. Pracownicy normalnie se idą sobie do roboty i ta. Ale sobie dzisiaj popracuję w maku, ale mam energię, nie? Przewracam sobie burgery. <clears throat> Nagle Malik. Na blacie. I oni tak, ja pierdolę, znowu jakiś zjeb.
TikToka zeznawał przed kongresem w Ameryce i wyszło to tragicznie. Paulina Kozłowska jest pod falą hejtu za zachowanie
O Boże, to od Mini Majka. Znaczy już nie, no bo zerwali, ale o, ona mnie tak zawsze wkurzała.
Wersą. A na koniec dziewczyna Jóźwiaka odpowiedziała na hejt za
Aha.
Ale to jest...
Ona też giga gówno robiła.
Ale nie, akurat w tym momencie to jest trochę naciągane, to jest po prostu Fury zrobił duży kontrast i to się tak na nią trochę odbiło się źle na niej.
Ta, ale ja ogólnie jej nie lubię.
No, znaczy no ogólnie nie, ale w tym momencie...
Swoją osobą jest gówniana, fuj. No a ta dziewczyna to giga odklejona jakaś typiara, co krzyczała na niego i mówiła: jak można przegrać z Najmanem? Jak można przegrać z Najmanem?
akcję z Hailey.
Jak można przegrać z Najmanem, no.
O.
Z Najmanem przegrać!
Z Najmanem przegrać!
Masakra.
Pierwszym tematem będzie Mata, bo dotrzymał słowa ze swojego spotu prezydenckiego, kiedy zapowiedział, że przekaże 420 tysięcy na organizację
A też bym tak zrobił.
O kurde, kupa
Monar.
Dlatego będę działał dalej z fundacją i dlatego przeznaczam drugie 420 tysięcy na organizację Monar.
forsy. Jasny gwint.
Jest to jedna z niewielu organizacji w Polsce, która zajmuje się profilaktyką i leczeniem uzależnień.
Michał Sratczak.
I donate od Maty sfinalizował przeprowadzenie generalnego remontu oraz zakup
No to imo giga dobrze z jego strony, że dotrzymał słowa, zafundował im siłownię i tak dalej.
I ruszyły też prace nad ich wspólnym projektem edukacyjno-profilaktycznym, więc bardzo fajnie.
Bardzo fajnie.
Jak na razie niezbyt fajnie oddaje inwestycja Muska w Twittera, ponieważ kupił go za 44 miliardy dolarów, a aktualnie Twitter jest warty 20 miliardów, bo taką Musk puścił do swoich pracowników, ale zapewnia, że Twitter w przyszłości będzie warty ponad 200 miliardów.
Uuu, ajajaj.
Natomiast to powinno być ich najmniejszym zmartwieniem.
Ciekawe skąd to zwątpienie. No kurwa, z Najmanem przegrać, kurwa!
No, gównianie się zachowała, a za to spadła na
Z Najmanem ja bym go naklepał! Puh! Najmanowi by tak zrobił jak koniec. Yes!
fala hejtu, nawet Boxdel się stawił za Jóźwiakiem.
Imagine, dobra.
Dziewczyna Jóźwiaka stwierdziła, że napisze przeprosiny, które są jednymi z najgorszych przeprosin, które ostatnio widziałem w internecie. Ostatnia walka była bardzo wyrównana i zacięta. Wchodząc do klatki na ogłoszenie wyniku, byłam przekonana, że Paweł wygrał. Gdy zapadł ostateczny werdykt, moje emocje osiągnęły szczytowy poziom
No dobra, no ale... <laughs> No żeby wyzywać swojego chłopaka, że z Najmanem przegrać, jak jest podłamany, po przegranej walce, po emocjach, jest w amoku, nie wie co się dzieje, potrzebuje wsparcia, ona go ciśnie. No to imo giga gówno z jej strony, nawet jeśli to z emocji, nie?
i Paweł usłyszał ode mnie kilka niecenzuralnych zdań.
Giga gówniane.
Zdaję sobie sprawę, że takie zachowanie nie powinno mieć miejsca, w związku z tym chciałem przeprosić publicznie przede wszystkim Pawła oraz wszystkie osoby, które uraziła moja postawa. Jak będziecie pisać kiedyś jakieś przeprosiny publiczne, to minimum piszcie, że przepraszacie osoby, które się poczuły urażone.
<laughs> Wszystkie osoby, które uraziła.
Oklepane, każdy tak pisze, ale to i tak nie jest najlepsza część tych przeprosin.
Imagine w ogóle.
Chcę też zaznaczyć, iż była
No w ogóle kogo ona tam niby uraziła? Nie wiem, co?
Nie wiem.
Najmana i chyba jej męża tylko, nie?
Bo, no, nie wiem, kto się poczuł urażony, że ona zwyzywała?
Chłopaka.
Po prostu ludzie się wkurzyli o jej postawę. Nie, że kogoś uraziła, po prostu, że zwyzywała swojego chłopaka po przegranej walce, no to... No to co, gówno w zoo.
to sytuacja, która zaszła pomiędzy dwojgiem dorosłych ludzi i nie była widoczna ani możliwa do usłyszenia w transmisji pay-per-view, którą oglądali widzowie o różnym przekroju wiekowym. Bo to nie tak, że wokół tego oktagonu jest 1000 kamer i kilka pobożnych ludzi oprócz kamer pay-per-view to nagrywa.
Big, big brain time.
Nagranie sytuacji z możliwą do usłyszenia ścieżką dźwiękową zostało umieszczone we vlogu celowo do podbicia zasięgów w systemie ogólnodostępnym na kanale YouTube. W żaden sposób nie wyrażałam zgody ani wcześniej, ani później na upublicznienie mojej osobistej reakcji.
O Boże, co ona gada? Co ona gada? Co? Tak, faktycznie. Jestem w oktagonie. Wchodzę po przegranej walce, milion kamer. I ta. Nie dałam zgody, żeby to upubliczniać. Nie dałam zgody. O co chodzi?
Przeprosiny brzmią, jakby jej to jakiś prawnik napisał, albo jakiś, nie wiem, nieumiejętny PR team, czy to zrzucanie winy na High League, że celowo stworzył vloga, żeby podbić sobie zasięgi, tak jak oni z tych zasięgów i
To już w ogóle giga gówno. Ojeju. No weź tą rękę, Konopski.
nie mieli całego biznesu.
Bo ten kotek w tle jest giga fajny, uwuśny, taki śpi sobie oparty o monitor.
Oceniam te przeprosiny na magiczną
Giga słodki. O!
dwójkę na 10,
<laughs> O wilku mowa.
Ile on ma tych monitorów? 6 monitorów.
No, Kamil też zasnął nagle.
bo dokładnie to dwa zdania umieściła w tym paragrafie, gdzie rzeczywiście przeprasza za tę sytuację.
Jak konopa.
Kolejne przeprosiny już trochę lepsze napisał wujek Julki.
Pow Kamil, który śpi, mówi, że chce jedzenia.
Ostatnio odkleiła go jego afera wokół jego żartów w jednym z odcinków Twoje 5 minut, kiedy sobie cisnął bekę, że Dominik
What? Ojeju! Jaki słodki. Fajny kotek.
uprawiał z Mają, Maja nie wiedziała, bo spała.
A wy się złączyliście? Czyli złączyliście się?
Nie.
Coś się wydarzyło, nie? Nie. Ona nie wie, bo spała.
Oh, yeah, boy. Trochę gówno żart, ale...
Ludzie to odebrali jako żartowanie sobie z gwałtu. Przedwczoraj
No ale dobra, no każdy jest człowiekiem, każdy sobie może zarzucić jakiś żarcik, no.
wujek pisał: kochani, chciałbym was przeprosić.
No trudno, zdarza się, nie?
Wiem, że mój żart z ósmego odcinka do Mai był przesadzony i nie powinien znaleźć się w programie.
Ja przepraszam wszystkich urażonych za ten mój żart.
Nie zdawałem sobie sprawy, że zostanie to odebrane jako żart z gwałtu. Chciałem odczekać, aż emocje opadną, abyście mieli pewność, że moje przeprosiny są szczere. Z jednej strony pojawiły się odpowiedzi, że luz to tylko Julki z Twittera się spłakały,
Nie no, imo spoko przeprosiny.
brawo za szczere wzięcie tego na klatę, ale były też takie bardziej ukąśliwe w stylu brawo, że w końcu przeprosiłeś.
Ale mi dupsko boli.
Boże no. No nie wiem, brawo, w końcu przeprosiłeś, no.
To nie twój pierwszy błąd, jak
Kim jest 4 gramy?
Szymon Błażejowski?
O kurczę.
<laughs> Boże, co masz do powiedzenia?
Ale kombo.
Jeszcze Simeon. Simeon! To jest swój pierwszy błąd, jak i nie pierwszy błąd całej ekipy. Takie zachowanie daje zły przykład młodej widowni, która was ogląda. Naprawdę nie sądziłem, że dożyję czasu, gdzie influencerzy odpowiadający za kształtowanie światopoglądu młodej widowni będą robić sobie takie żarty. No nie wiem, no.
Ale wszyscy mają kija w dupie.
Imo... No, Imo? Simeon ma giga srakę. No, ale to co się dziwić, to jest Twitter, nie? Każdy tu ma srakę o wszystko. I mówią ta: Kurwy jebane! Popełniliście błąd! Znowu! Nie jesteście ludźmi, macie być robotami! Macie nie popełniać żadnych błędów! I giga syf. Kiła i mogiła.
błąd całej ekipy.
Tymczasem ta sama Julka z Twittera, która jest wegan, je sobie żelki w międzyczasie, nie?
Takie zachowanie daje zły przykład młodej
No, real.
widowni, która was ogląda. Napisz mi w komentarzu, co
Nie mięsa, ale nuggetsy z maka to nie mięso. W sumie to prawda akurat, <laughs> ale wiadomo jak jest.
ty o tym myślisz, a przy okazji zostaw suba na kanale, bo sporo osób to
No ale tam musiał jakiś kury umrzeć, nie? Żeby zrobić te nuggety.
No coś tam 1% kur.
ogląda i dalej nie subskrybuje. Lajka przy okazji też możesz dropnąć. Teraz pogadamy o potężnej odklejce Malika. Ostatnimi czasy wokół niego
O nie, ale Malik giga odwala gówno imo.
najpierw była afera o jego boksy z preorderów, w których ludzie podostawali jakieś słabej jakości rzeczy.
Bezmięsne mięso.
No Malikowi odwaliło od kaski imo, także to już co?
A wczoraj wrzucił na TikToka filmik, gdzie wchodzi
No patrzcie na tego ziomka, no przecież on jest po prostu patrzy i widzi, że no debil, no po prostu. Jeszcze ludzie tutaj Jedzenie mogą kłaść i z butami brudnymi tu wchodzi.
na blat w McDonaldzie i tańczy do swojej piosenki. W celu, podejrzewam, dalszej
Ale mrozi gówno.
<laughs> A najlepsze będzie, co on odpisał na to.
promocji płyty czy
No ta.
wzbudzeniu kolejnej burzy, co w sumie mu się udało.
Słyszałem o tych odpowiedziach, że się flexował sianem.
Nie ma nic gorszego niż raper czy influencer, który mimo wszystko jest uprzywilejowany finansowo, zawodowo,
No tak, no bo influencer nie patrzy, nie, Malik w sensie w tej sytuacji, nie stawia się na miejscu tych ludzi, którzy przychodzą, pracują ciężko, a on jeszcze im wpieprza się do roboty, rozpieprza cały dzień i robi jakieś gówno.
na pocisk, żeby dużo zarobić, jak dla kontentu przeszkadza ludziom w ich normalnej pracy. Widowni oczywiście
Wiesz, że YouTube w ogóle wprowadził to, bo kiedyś było chyba do tam minuty nie można było przeklinać, nie? Czy tam do 5 minut.
No.
A teraz po 30 sekundach już można przeklinać.
się to nie spodobało, ludzie to odebrali, że
No tak.
W filmach.
Malik nie szanuje pracy
Malik, ale ty wiesz, że masz 40, a i takie <clears throat> rzeczy to ci twoi młodzi Czeczeni czy inne Józefy mogły robić.
Malik ma 40 lat?
No, żeby nie mroziło. Nie mam 40 lat, ale nie wiem, czy wiesz, że masz twarz wnętrze rogalika Seven Daysa czekoladowego? <laughs> Co? What the fuck? Ej, Malik, wszystko spoko, ale nie pomyślałeś, że mogłeś coś zepsuć albo to słowo butami na blat, no nie wiem. Jakbym zepsuł, to bym zapłacił, bo mogę. O! <laughs> To jest wasz idol? Weź tam się flexuj na TikToku swoją BM-ką z czasów Mojżesza. Boże. Dobra, czas na detox XD. Czas uświadomić sobie, że mój bobek z nosa więcej wnosi w egzystencję świata niż twój byt. Boże, jaki Malik jest odklejony. O Boże, nie mogę na to patrzeć. Dobra, jedzenie. Mniam. To jedzenie może się cieszyć, że moje channel trampki tam były. <laughs> Malik jest taki odklejony, że to hit. Gdy jesteś raperem i myślisz, że wszystko ci wolno. Bo wolno, a jeśli nie wolno, to zrób coś i pokaż, a nie piszesz. Boże, Malik jest tak odklejony, że po prostu nie da się tego opisać.
innych i robi wstyd. Daje również zły przykład, bo ktoś inny może będzie chciał powtórzyć taki materiał. Malik stwierdził, że nawet nie przemilczy tego tematu,
Ale imo, ilość monitorów Konopa jest przesadzona, jak dla mnie. 3 to jest enough. A to po prostu to już jest przesada, bo po co mu 6 monitorów?
jeszcze negatywniej odpowiadać na te komentarze.
Ja nie wiem. Przecież on nawet siedząc nie widzi tylu monitorów, bo ma jeden, drugi, trzeci. Na dole jeszcze, no tych bocznych raczej nie widzi, bo raczej widzi tylko te cztery. A tak to musi...
Po prostu masz ból dupy, bo cię nie stać.
Czyli na przykład na
No dobra, no dobra, no. Prawda wyszła na jaw. <laughs>
komentarz o tym, że na tym blacie serwowane jest jedzenie, to Malik odpowiedział: to jedzenie może się cieszyć, że moje trampki Chanel tam były.
O, czytałem to przed chwilą. No, Malik jest tak odklejony, że to jest niemożliwe po prostu.
To te czasy, że ktoś ma więcej subskrypcji, to myśli, że mu wszystko wolno, a Malik na to, bo tak jest. Chyba czas na detoks, a Malik czas uświadomić sobie, że mój bobek z nosa wnosi więcej w egzystencję świata niż twój byt.
Malik jest po prostu...
Na Twitterze jak zwykle pojawiły się troszeczkę mocniejsze komentarze, czyli na przykład wszyscy wiemy, że Malik jest z***em, a ten ciągle dostarcza na to nowe
Nie wiem gdzie. W kosmosie chyba.
No Michał tutaj ma rację troszeczkę.
Powody. Serio, Malik, ładnie promujesz brak szacunku do pracowników.
A Rycu też.
Malik jaki kreatywny. Szósty raz się w jakiś lokal i tańczy do swojej nutki, odpierdalając giga wstyd. To trochę Malikowa i trochę przykre, że taki
No wszyscy tu chyba mają rację. Te trzy tweety. Relatable, fuj.
Według mnie Malik bardzo dobrze postąpił, jest moim idolem.
szajs, żebyś o nim zrobiło
Też byś tak zrobił? Boże, Konopski ma włączoną tą opcję, jak jest w Windowsie, że szukaj, że jest taki prostokącik rozwinięty.
Tak.
Imagine, to mnie tak zawsze wkurzało.
trochę
Że co?
Ja nawet tą, no patrz, to. Ja nawet tą lupkę mam wyłączoną, że tutaj można szukaj. Giga gówna opcja i mnie to wkurzało zawsze na pasku zadań.
gówno, żeby jakaś kontrowersja, która i tak wydawało mi się, że ma wystarczająco cyferek w internecie.
Ja też mam to rozwinięte.
Widzowie ostatnio myśleli, że również odkleiło się Frizowi po rzekomym
Ale giga odklejony jesteś.
Czemu?
odpadnięciu
Boże, zakolak. Polski zakolak! Turururu.
Dominika z odcinka Twoje 5 minut.
Niczym Xayoo, Polak.
I niestety go już w kolejnym odcinku nie zobaczymy.
Każdy ma zakola, ty też będziesz mieć, cwaniaczku.
Nie mam.
Nie mam, nie mam. Jestem Michał, nie mam.
Oliwier.
Friz tę sytuację tak mega
Nawet ja mam.
<laughs>
nakręcał na Twitterze,
O Boże, ale to było tak obviously, że Oliver nie odpadł. Bo jak Friz napieprzał o nim miliard tweetów, czy dobrze postąpił, czy lubiliście Oliwiera, no to logiczne, że on nie odpadł, no przecież.
No tak.
O Boże. Friz tak to zepsuł, pa. Pogłaskam Kamila. Pał, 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 pał.
żeby jeszcze bardziej ludzi. W odcinku, w którym to opisywałem, też wydawało mi się, że to jest bait.
Co?
Teraz pytanie, czy to nie jest przypadkiem celowy bait. Może Oliwier jeszcze wróci, a Mrożon to wykorzystuje do promocji programu, bo generuje to gigantyczne zasięgi.
No, wiadomo, że tak.
Natomiast w ostatnim finałowym odcinku Twoje 5 minut okazało się, że Oliwier został zwycięzcą programu, łącznie z
Nie wiem. W ogóle bardzo mi się podoba ta nagroda. 100 tysięcy złotych w kontraktach reklamowych. Czyli tak naprawdę idziesz do programu. Musisz sam zarobić na nagrodę. Po drugie, nie ma jawnie nie ma jawnego kontraktu z nimi, więc tak naprawdę idziesz i starasz się o kota w worku i nie wiesz, czy to będą dobre warunki, czy nie, czy jak. No ale chuj.
ostatnim finałowym odcinku Twoje 5 minut okazało się, że Oliwier został zwycięzcą programu, łącznie z Julitą.
No jest tak jest.
Wygrałeś program. Chodźcie.
Gratulacje.
Żartujecie? No dobrze. Nie, żartuję.
I na jednego z tweetów Friza, gdzie napisał, że jeszcze mi przyznacie rację, że dobrze zrobiliśmy z Oliwierem, pojawiła się mocna odpowiedź od Nieuczesanej, która zebrała więcej lajków niż sam post
Ty i twoja ekipa popełniliście mnóstwo błędów, farbowania psa, kradzież logo zdjęć, nieprzemyślane teksty w odcinkach, reklamowanie skamu, mieszanie osób pracujących, waszym doświadczeniem mogliście uratować Olivera przed tym, bo ma potencjał, a nie wyrzucać.
Friza. I ona napisała: ty i twoja ekipa popełniliście mnóstwo błędów, farbowanie psa, kradzież logo, nieprzemyślane teksty wmontowane w odcinek, reklamowanie skamu, osób pracujących.
O kurde. Aha. Hello, my name is Nieuczesana.
Waszym doświadczeniem mogliście uratować Oliwiera przed tym, bo ma potencjał, a nie wyrzucać. Friz po ogłoszeniu, że wyrzucenie Oliwiera było prankiem, jej odpisał, że ale się zesrałaś.
<laughs> Ale się zesrałaś.
Wydaje mi się, że Frizu przez te 2 tygodnie to aż czerwony siedział, że
<laughs> Esa.
Też?
<laughs> 2 tygodnie czekał, żeby jej odpowiedzieć, ale się zesrałaś. O Boże, bo... Ale ja nie wiem, czy bym wytrzymał, nie? Żeby czekać aż do końca całego odcinka, żeby w końcu jej odpisać. <laughs>
Kuźwa odpowiedzieć na ten tweet. Teraz przegadamy aferkę dookoła byłej dziewczyny Mini Majka, bo ostatnio na kanale Wersow pojawił się film pod
A dobrze powiedział.
No tak, poczekaj, bo... Siema.
Ta obramówka, co przekręciłeś.
Wróciłem. Okej, wracając do Konopskiego.
tytułem Znajdziesz słowo, równa się kupuję ci to. I film polegał na tym, że Wersow zapraszała osobę, a ta na planszy musiała znaleźć jakieś słowo i to słowo, które się znalazło, Wera kupowała tej osobie. Przykładowo Friz znalazł słowo głośnik, więc wybrał sklep i tam się udał w poszukiwaniu głośnika. Wersow nawet mu zaproponowała, żeby poszli do Apple, gdzie wiadomo jest drogo, ale Friz powiedział, żeby ta się nie wykosztowywała i weźmie zwykłego JBL-a za 100 zł. Natomiast inaczej postąpiła była dziewczyna Mini Majka, czyli Paulina Kukułka.
Ciekawe. No w sumie Friza stać, to on ma wyjebane.
Znalazła słowo słuchawki i zabrała Wersow do iDreama,
Gościu. Ja bym wziął te najdroższe słuchawki z Apple. Za ponad 2 koła.
No.
No co?
To na pewno Wera.
gdzie wzięła
Co się będzie marnować? Nieprawda.
AirPodsy za 1400 zł.
To mogą być te.
Bo tego za 1400 zł. Ja bym wziął te takie najdroższe za 2 koła i bym to sprzedał. Bo jestem dusi groszem. I bym miał profit.
1400 zł. Proszę bardzo.
O Boże, dziękuję bardzo, dziękuję.
Słuchaweczki dla ciebie.
A Paulinę po tym odcinku spadł ogromny hejt. Ktoś
Akurat tego nie kumam, bo Wersow jest milionerką, nie? To co?
Serio, jedne słuchawki za... Jeśli na przykład Friz ma pewnie taki głośnik, więc wziął dla
1400... No.
Halo?
Beki jakiś losowy, nie?
Stream jest jak coś.
A jeśli Paulina nie miała, no to se wzięła akurat, więc nie
Pokaż.
No to, jak dla mnie, giga gówno ze strony ludzi.
wiem.
Bo Wersow jest milionerką, zarobi kilkanaście tysięcy na tym odcinku. Czy ją to boli, żeby dać 1400 zł na content? Imo nie.
to kolejny powód gratulowania dla Mini Majka zerwania z Pauliną. Wszyscy nie chcieli nadwyrężać budżetu Werki, tymczasem Paulina.
Nie ma streamowania na tej stronce, jakiś spam.
Podziwiam Paulinę, że jest na tyle pazerna, że bierze najdroższe słuchawki.
Aha. Wulkano DP.
Nieprawda, nie wzięła najdroższych słuchawek. Przecież są. Apple.
A o co chodzi w ogóle?
Fajne Apple. Apple.
Niesamowite jest to, że jak wpisuję Twitch, to mi się świetla twój stream.
Apple. Jak? Apple słuchawki.
Michalyszka. Kurczę, mam punktów.
I dobrze, no to może wykorzystać.
VIP na kanale mogę wykorzystać.
O. O, ja bym wziął ten na przykład.
I skromność i klasa
No, ale ja jej i tak nie lubię, bo ona jest głupia.
W tym sumie.
<laughs> I mnie wkurza.
Widzisz, jak on wygląda w ogóle?
Ta, i sam jej sposób mówienia mnie giga irytuje, ale...
To wygląda jak jakiś sum.
to coś, co brakuje Paulinie.
A ja bym wziął. No przecież Wersow to nie boli, a ja bym miał sobie nowe słuchaweczki.
Niestety ta dziewczyna odrzuca od siebie. Nie miałabym nigdy w życiu takiej śmiałości, żeby
Sumiki.
Serio, wiesz, na co możesz wydać punkty kanału?
Sumiki.
Na co?
Na Kamila.
Tak drogi prezent, a właściwie to Paulina nie poprosiła, a stwierdziła fakt, że to chce.
Tak. Nie no, ja będę zbierał na te 20 PSC.
Kuźwa, nie rozumiem tych
Milion.
No.
Na skiny w CS-ie.
komentarzy, dlaczego ktoś pisze o podejrzaniu budżetu Wersow, jakby ona w ogóle nie była milionerką, jakimś nie do przeskoczenia tematem.
No na skiny w CS-ie. Weź daj od miliona punktów K. O, wytrzymuję 20 dni rel akurat, to prawda.
Na tym odcinku wcale nie zarobi kilkunastu tysięcy złotych. Zresztą jak ktoś robi odcinek z kupowania rzeczy i nie ma ustalonego budżetu, no to jakby nie wiem, do czego jest ta spruta.
I się wkurzyłem w ogóle, bo mi ten... Bo mam bana, nie wiem, i że tak wysoko na wakacje to byłoby mega giga sztos.
Chodzi pewnie o to, że Paulina od
A mam tylko 12 ich, a 20 byłoby w sumie spoko liczbą.
początku miała imidż gold diggerki.
Znaczy nie 12, tylko 18.
Ludzie jej pisali, że jest minimalkiem dla kasy, dla fejmu i chce go tylko wywalić na siano. Więc rzeczywiście, skoro jako jedyna w tym odcinku
Wydaje mi się, że to prawda. Była z nim dla kasy i dla fejmu. Imo.
wzięła sobie najdroższy prezent, to nie dziwię się, że ludzie ją odebrali jako pazerną.
O, to jest StatTrak. No poka.
Też bym tak zrobił.
Robota też tutaj pewnie zrobił ten kontrast do Friza, który wziął tani głośnik za stówkę, a ona jedne z najdroższych słuchawek z
No akurat to prawda.
No ale to akurat prawda, że ona była dla kasy, no to wiadomo.
Apple. Teraz przegadamy kwestię ostatnich zeznań CEO TikToka przed kongresem w Stanach
No ale chodzi mi o ten kontrast.
Ale cicho jest, weź głośniej.
Zjednoczonych. Miało to miejsce, ponieważ coraz częściej mówi się o zakazaniu aplikacji w całych Stanach.
Może ja mam Discorda cicho. Nie no, ja mam fulla.
Przesłuchanie dotyczyło polityki prywatności aplikacji oraz powiązania firmy z Chinami.
Kiedy to jest filmik?
W Stanach TikTok ma
3
Kiedy to jest filmik?
aktualnie ponad 150 milionów aktywnych użytkowników i to jest główny problem, bo TikTok nie jest amerykańską aplikacją, tylko w większej części chińską.
dni temu. Giga sraka.
Rozwiązaniem rządu to jest albo sprzedanie wszystkich
Ale to tylko w Stanach.
No tak, ale giga sraka.
udziałów dla amerykańskich podmiotów, żeby TikTok był w 100% amerykańską
No tak, no bo USA to są tacy odklejeni, co nie?
No tak.
firmą, albo kompletne usunięcie aplikacji. I wiecie, głównym problemem tutaj jest to, że TikTok nie jest amerykański.
Ja tego nie kumam. Ty, co jest? Konopski jest leworęczny?
To jest?
Może ma lustrzane odbicie, może ma.
A o co chodzi?
Nie, bo tu przecież widzę, że jest wsad na klawiaturze, nie?
A co wsad?
No bo Konop ma myszkę po lewej stronie.
Zaraz ci pakuję wsada.
Ale dziwak. Jak można być leworęcznym?
A on nie, to nie jest odbicie lustrzane?
Nie, bo widzę, że to jest wsad na klawiaturze. No ty masz escape'a i F-ki.
To może jest leworęczny.
Chiny mają dane ich
No to mówię przecież.
No to co dziwak?
użytkowników, to jest już duże zagrożenie, jest to
No dziwak. Jak można być leworęcznym?
What?
niebezpieczne, ale kiedy
<laughs>
<laughs> No nie.
więc jak Chiny mają dane ich użytkowników, to jest już duże
Poczekaj, będzie cała klawiatura.
Uwielbiam. Dobra, to wina Tuska.
zagrożenie, jest to
Michał, to wina Tuska, to wina Tuska.
Ta, no widzisz, że nie jest w odbiciu lustrzanym?
Dosłownie to jest takie samo myślenie jak ten.
niebezpieczne, ale kiedy amerykańska
Rajti też mówi, że to wina
Jak wina Tuska.
Meta ma ciągle jakieś wycieki danych użytkowników,
Tuska wszystko.
No serio, po Facebook.
W ogóle widziałeś, Michałeczek, ten? Zdjęcie na ogólnym? Widziałeś, Michałeczek, zdjęcie na ogólnym? Z obiadku? Chciałbyś taki.
To jest twój obiad?
No.
A co, nie było ziemniaków?
Ogórki z kotletem.
Ała.
Nie no, ja nie lubię ziemniaków.
Aha, to fajne dziecko.
Co, ty jesteś dziwakiem jakimś, dziwolągiem.
nie ma problemu.
Fajne dziecko.
No bo nie wiem, jak są takie ziemniaki z masłem, no to przez tego nie mogę zjeść.
Natomiast
Jakim kurde masłem?
No, u mnie dają ziemniaki z masłem i tego się nie da jeść.
To powiedz, że nie chcesz masła.
No tak, i no i właśnie tak się to skończyło, dlatego właśnie się skończyło, że jadłem to i to.
Piu! Aha.
A były frytki, ale dopiero później i mnie oszukali.
wcale im się nie dziwię, bo to jest
<laughs>
realne zagrożenie.
Ale jadłem kotleta przynajmniej, który był dobry, więc to mi
TikTok ma informacje o
No i si.
wystarczyło.
150 milionach Amerykanów, a założyciele TikToka, czyli ByteDance, są w Chinach.
Wtedy masz 3 nawet. Żeby mieć siłę w poniedziałek.
Gdzie komunistyczny rząd może im po prostu
Na gyma.
Żeby popsuć porządek.
zapukać do biura i poprosić o wszystkie dane od tak, bo jak im tego nie
Na gyma. Żeby była siła. No
Powstaru na siłowni bierze hantelek 2-kilogramowy i leci.
dadzą, to kuźwa pójdą do jakiegoś gułagu. To nie jest tak jak w Ameryce albo w
tak,
Wyciskanie.
Europie, że można dostać
chyba ty.
<laughs> No bo to prawda.
takie
Idiota jeden.
I mo giga gówno, że mogą sobie tak wziąć dane, bo inaczej ich walą do gułagu, a nie w cywilizowanych krajach.
sprawach sądowych, muszą mieć do tego odpowiedni powód, jakieś pozwolenie.
To niech zmienią narodowość.
Natomiast Shou Zi Chew na początku wygłosił swój statement, w którym jasno stwierdził, że chińska partia komunistyczna nie ma wpływu na działalność TikToka.
Real. Niech się wyprowadzi.
ByteDance is not owned or controlled by the Chinese government. It's a private company. 60% of the company is owned by global institutional investors.
Podwój i daj dalej.
20% is owned by
Podwój daj dalej.
the founder and 20% owned by employees around the world.
Nie mogę tego znaleźć, Carlos.
No.
ByteDance has 5 board members.
Jesteś słaby.
3 of them are American. We're headquartered in Los Angeles and in
A wiesz, jak ty mi pingujesz pod tymi TikTokami, nie?
Typowa Karen nawet nie pozwalała mu odpowiadać, sama za niego
Nie pingujesz mnie.
No tak, bo nie wskakują takie TikToki.
odpowiadała.
Bo nie jestem gejem.
No nie.
A
No tak.
Właśnie jesteś.
oczywiście jakbyś był, to nie mamy nic z tym złego, tak?
Pingowany.
Jakby to jest normalne, nie?
Nie!
No, Jakub, tak, tak.
Ale... A, no, oczywiście.
<laughs>
<laughs> No tak.
Nie, bo po prostu ci spadła myszka i dlatego stąd krzyknie.
No, dokładnie. Pana nie myszka z komputera.
Nie.
So my colleague, Representative Black, confirmed that your parent
Monitor mi spadł, o kurczę.
Ojej, oj.
company, ByteDance,
Kurczę.
<laughs>
can access user data.
Nie, nie.
Nie, nie.
Yes.
Nie.
We have to be more specific.
Yes.
Oczywiście wszyscy są okej.
No nie, mogę tego znaleźć.
You damn well know that you cannot protect the data and security
Tak. Nie ma co.
Work this chyba.
of this committee or the 150 million users of your
No o co chodzi z tym napadem? Że ja parkuję w jednym miejscu, a auto jest w drugim miejscu.
<laughs> Co ta babka pierdzieli?
Nie rozumiem tego.
Dobrze wiesz, że nie potraficie obronić danych komisji czy 150 milionów użytkowników.
Tu powinno mieć moje auto.
POW Meta, który cały czas ma wycieki i wszystkie dane wywala. No giga.
because it is an extension of the CCP.
Can I respond?
Nie mogę tego znaleźć, Carlos, unlucky.
Chair?
Ha, ha, ha.
No, we're going to move on.
<laughs> Mogę odpowiedzieć? Nie! Przechodzimy dalej. O co chodzi?
Dziadki, które mu zadawały pytania, nie miały pojęcia o internecie i całym technologicznym świecie. I na przykład
Carlos, dawaj na wingmany.
O Boże, to giga dobrych sobie oponentów dobrali,
Czekaj.
chłop zadał pytanie dla właściciela TikToka, czy TikTok łączy się z domowym Wi-Fi.
którzy nie wiedzą, co to jest internet.
Does TikTok access the home Wi-Fi network?
Only if the user turns on the Wi-Fi. I'm sorry, I may not understand the question.
So if I have TikTok app on my phone and my phone is on my home Wi-Fi network, does TikTok access that network?
To access the network, to get connections to the internet, if that's the question.
Possible then that it could access other devices on that home Wi-Fi network?
<gasps> Co ten ziomek gada?
We do not do anything that is beyond any industry norms.
Natomiast padło też kilka
To jest ponad kwinta.
Taki odklejony.
trafnych pytań, na które Shou Zi Chew bardzo umiejętnie dookoła odpowiadał.
POW Simeon.
TikTok spied on American journalists. Can you say with 100% certainty that neither ByteDance nor TikTok employees can target other Americans with similar surveillance techniques?
First of all, disagree with the characterization that is spying. It was an internal investigation on.
Surveillance? Yes or no? Can you do surveillance of other Americans?
We will protect the US user data and fire it all from all unwanted foreign access. It's a commitment that we've given to the committee.
Jak chodzi o nastawienie ludzi po tym przesłuchaniu i za kim się bardziej stawili, no to oczywiście za właścicielem TikToka.
No bo wiadomo, no jak nie dali mu dojść do słowa, połowa osób nie wiedziała, co to jest TikTok, no to ciężko, żeby było inaczej, nie?
Głównie przez to, że Był tam przez wszystkich atakowany, nie traktowali go tam poważnie, ale zauważyłem, że algorytm TikToka strasznie zaczął pchać do przodu filmy, które mega gloryfikują tego Shou Zi Chew. Jakby ten koleś był co najmniej jakimś bożkiem, gigaczadem. W ogóle nie ufam i według mnie jakby trochę ci Amerykanie pomyśleli i daliby tam kompetentnych ludzi do zadawania tych pytań,
To mogłoby być totalnie inaczej, no ale że zawalili na całej linii, no to co się dziwić.
albo chociażby ktoś im kompetentny przygotował te pytania, to mogliby tam go ostro przycisnąć. Zresztą TikTok sam w sobie jest strasznie deprawującą wasz mózg aplikacją. Już teraz utrzymanie uwagi widza na filmie jest kuźwa ciężkie i trzeba się napocić w montażu, żeby kuźwa coś się działo, żeby było ciekawie. A po 10 latach korzystania z TikToka to utrzymanie uwagi będzie już na poziomie jakiejś złotej rybki. Teraz pogadamy o poważnych problemach ekipy.
No i dobra.
Z ich spółką aktualnie nie jest najlepiej, bo zredukowali swoją wartość dziesięciokrotnie z 240 do 21 milionów.
Michaliszek, a nie można Wingmany przyjść?
O kurde.
A w zeszły piątek we Friza uderzyła komisja,
Michaliszek?
Co?
To?
postanowiła upublicznić postępowanie
Mhm.
Przestań.
Co, przestań.
wyjaśniające dotyczące m.in.
Nie no, muzyka jakaś.
Nawet Luki mówi, żeby nie grać Valoranta solo.
No to trudno, nie?
Ekipa Holding SA,
Trzeba z tym żyć jakoś.
Nie no, Luki o.
ich rzekomej manipulacji w obrocie akcjami, z wykorzystywania i ujawniania przy tym informacji poufnych.
Giga chat Luki o.
Postępowanie ma określić, czy są podstawy do składania do organów
Ej, szczerze, na niektórych tych stronkach serio da się zarobić.
ścigania zawiadomienia o podejrzeniu popełnienia tych przestępstw. Kary za podejrzewane manipulacje giełdowe sięgają zawrotnych 5 milionów złotych, 5 lat pozbawienia wolności.
No cóż, no jest jak jest. Friz już się i tak przygotował 100 godzin w zamkniętym więzieniu, no to Friz robił taki preview tego, że będzie w więzieniu.
Dlatego jeżeli oskarżenia okażą się prawdą,
Michaliszek, a za ile ty miałeś tam neonową rewolucję? Najgorzej.
A dobra, to nie boli mnie dupa.
ekipie mogą grozić kary idące w aż kilkanaście milionów złotych.
Czekaj.
Ekipa Holding odniosła się do oskarżeń KNF
Nie, ono coraz chodzi po tyle samo. Nie ma
Dobra.
na swoim
żadnych prawie zwyżów. Ty,
Dobrze, to dobrze.
internetowym profilu w bardzo zwięzły i stonowany sposób, mniej więcej tak jakby chcieli znudzić
nawet była za 77 zł ostatnio. Niestety, Michaliszek, mi jest przykro, to 50 zł w górę.
Uuu, ajajaj.
potencjalnego odbiorcę ścianą tekstu, mówiąc, że o postępowaniu dowiedzieli się dopiero z oświadczenia i deklarują pełną transparentność i wolę współpracy.
Z 280, nie? Ale Reality tak miał najgorzej, jak mógł mieć.
Ale o co tak
No,
Z tym
właściwie KNF
milion.
kałachem Case Hardened.
się przywalił do ekipy?
Milion.
Oprócz Ekipa Holding SA, KNF wymieniło też trzy inne spółki akcyjne podejrzane o manipulacje giełdowe, czyli na przykład Imperia Capital, Medico Pharma, Biotech i MedCamp, które jak się okazuje mają pewien wspólny element z ekipą, mianowicie JR Holding, który jest akcjonariuszem w części wymienionych spółek
Dobra tam. Zdarza się czasem rynkiem manipulować, nie? Giełdą.
Co jest?
Januarego Ciszewskiego. Pomagał wciągać ekipę na giełdę. Chłop też wystąpił w jednym z odcinków Friza.
O, to jest ten dziad. Ła, czemu ten...
Mimo że pora jest dość późna. Widzę miasto z lotu ptaka jak pierdolony jastrząb. Widzę miasto z lotu ptaka, bo nic we mnie nie zgasło. Dziś widzę miasto z lotu ptaka i nasram ci na auto. Miasto jebało dzieciaka, dziś ten dzieciak to miasto.